No, wygląda na to, że uważa, iż posiada wszystkie atuty, by aspirować do roli idealnego partnera dla ciebie. Choć w niektórych przypadkach mag może sugerować osobę nieco manipulacyjną, dlatego warto zwrócić na to uwagę i patrzeć na czerwone flagi. Zobaczmy, co myśli o tobie. I tutaj obraz nie jest do końca jednoznaczny, bo kapłanka to symbol głębokiej intuicji, ale też tajemnic. Może ta osoba ufa swojej intuicji i czuje, że dokonała sprawiedliwego wyboru, lub do tej pory nie dawała ci żadnych znaków, że jest zainteresowana, bo trzymała to w sobie. Może też uważać, że jesteś kimś wyjątkowym, bo dziesiątka kielichów o tym właśnie mówi. Ma pełną